I am strolling along, just minding my business, humming a song. I'm happy by myself, not a
Dzień dobry kochani, witam Was w kolejnym vlogu na moim kanale. Jest 6:47. Zamówiłam Ubera, będzie za minutkę i jadę na lotnisko. Jadę na lotnisko, bo lecę do Polski. Lecę sama do Polski. Lukas, Charlie zostają w Dubaju, a ja wracam, bo mam kilka bardzo ważnych spraw do załatwienia, ale takich naprawdę bardzo, bardzo ważnych, że już dłużej nie mogą czekać. Troszeczkę nam się tutaj pobyt przeciągnął, więc żeby nie musieć wracać, żeby nie ciągnąć Luki z Charlie, to po prostu lecę sama. Pomimo że jest prawie przed 7, to na zewnątrz jest bardzo jeszcze ciemno. Położyliśmy się jakoś z Luką przed pierwszą, bo nie biorę ze sobą rzeczy, nie biorę walizki. Mam ze sobą jedną mniejszą torebkę i jedną większą, więc nie musiałam się pakować, ale mimo tego i tak nie wiem, jak to się stało, ale jakoś mi się zeszło. Tutaj myłam włosy, tutaj musiałam to zrobić, tutaj tamto, tutaj poskładać rzeczy. Nie chciałam ich zostawić z brudnymi rzeczami, więc wszystko im poprałam, przygotowałam. Ale mimo to się wyspałam, naprawdę, mimo to się wyspałam. Zaczynamy ten piękny dzień. Ciepłe kapcie są, można wracać do Polski.
the life, just me, myself, and I. I am watching the clouds up in the sky, all the
Super jest to, że nie wzięłam walizki, bo dzięki temu wszędzie szybciutko sobie przejdę. Lot mam o 8:05, jest godzina 7 rano, więc wystarczyło, że godzinę wcześniej będę. Wszędzie szybko sobie przejdę. Mam tylko torbę. Ona jest bardzo, bardzo naprawdę pojemna, więc wszystko, co potrzebowałam, spakowałam. A jeżeli będę potrzebowała wziąć jakieś rzeczy z Warszawy do Dubaju, no to polecę z kolejną walizką. Skorzystałam sobie z lotniskowej taksówki. O, już jestem przy 15, a ja mam 19. Bo jak się okazuje, za pół godziny mam już odlot, więc jestem na ostatnią chwilę. Nie wiem, czy bym zdążyła. Pewnie bym zdążyła, jakbym biegła, ale wolę sobie na spokojnie przejechać. Final call. Jak to zawsze ze mną jest? Zawsze albo spóźnieni, albo na ostatnią chwilę.
I'm telling you why I'm living the life, just me, myself, and I.
Oh.
I used To think that life was cold and lonely when you up and left me.
Żeby wygodnie mi się leciało do Polski, to wzięłam sobie biznes, lecę Emiratami i to jest mój pierwszy taki lot właśnie w klasie biznes linią Emirates. Zazwyczaj jak gdzieś lecieliśmy biznes klasą, to wybieraliśmy lot, także będę miała dzisiaj takie małe porównanie. Dostałam właśnie menu i pani powiedziała mi, że będzie za chwileczkę serwowane śniadanie kontynentalne i lunch. Lunch później, ale dobrze, bo jestem głodna. Wypiłam z rana tylko jęczmień. Wzięłam chlorellę, wzięłam jęczmień i to zawsze mnie troszeczkę zaspokaja na chwilę, ale już czuję, że chce mi się jeść. Mówiłam wam ostatnio o tym czasie dla samej siebie, że fajnie jest czasami tak się zresetować, pobyć samemu. No i właśnie mam taki przyjemny lot do Polski. Będę w Polsce 2 dni, no w sumie 3. Będę miała naprawdę mega gonitwę, bo mam mnóstwo rzeczy do załatwienia. Ale fajnie, że jeszcze przed tą gonitwą, przed przylotem, w takich miłych okolicznościach będę sobie lecieć.
Panie i panowie, dzień dobry. Witamy na pokładzie naszego lotu do Warszawy. Jestem kapitanem, nazywam się Jean-Baptiste Perret, jestem Francuzem.
Zestaw do spania jest idealny dla mnie, bo mamy tutaj dużą poduszkę, która jest ubrana w taką poszewkę bawełnianą, więc najlepszy materiał, jaki lubię. No i tutaj mamy ala taką kołdrę, która również jest z bardzo przyjemnego, pościelowego materiału, więc przyjemnie będzie się leciało. Totalnie nie mam pojęcia, ile my jeszcze będziemy w Dubaju, ale jeżeli będziemy dłużej, to będę sobie częściej takie podróże urządzać. Mam nadzieję, że jest Harry Potter, bo jak będzie Harry Potter, jak będą dobre chipsiki, to będzie cudownie. Jak wiecie, chodzę na siłownię i naprawdę bardzo się pilnuję z jedzeniem, z alkoholem to już w ogóle. Natomiast to jest tak jak Luka mówi, czasami gdy jest ten wyjątkowy moment, to warto zapomnieć o tych naszych postanowieniach, tylko delektować się danym momentem. Ja tak dzisiaj zrobię, będę się delektować tym momentem. Przeglądam sobie właśnie menu, przyszła pani i powiedziała, jesteśmy tutaj dla pani, więc jeżeli czegokolwiek pani będzie potrzebować, to proszę nas wołać. Mówię, dziękuję pięknie. Sprawdzam sobie menu i mamy tutaj moktajle, drinki bezalkoholowe, są też alkoholowe i jaki duży w ogóle jest wybór. Cosmopolitan, Bloody Mary, Mojito, Old Fashion. Ciekawa jestem, jak te drinki są podane. Z ciekawości chyba zamówię, chociaż boję się, że się upiję, a mam bardzo ważne spotkanie dzisiaj, więc <laughs> to by było.
Overwhelming. Oh me, I'm out and about, painting the town
Pani przyszła i wyłożyła mi tutaj na siedzenie prześcieradło, takie dosyć grube prześcieradło, bardziej bym powiedziała, że to jest taki ala materac. O Jezu, więc już w ogóle jest cudownie, będę miała jak w łóżku. <laughs> Nastawiłam sobie już Harry'ego Pottera oczywiście, a tak jeszcze przed chwileczką zerknęłam, patrzę, a tutaj mamy kapcie i opaskę na oczy. No akurat moje są wygodniejsze, więc zostanę przy moich, a opaski nie będę zakładać, bo tak jak mówiłam, mam dzisiaj mnóstwo spotkań i nie chcę, żeby mi się ten makijaż, który mam, rozjechał.
red. I'm coming There ain't no doubt about it, I'm no longer blue. So glad we are through, just me, myself, and I.
Panie stewardessy tutaj to w ogóle jest jakiś inny level. Przed chwileczką pani przyszła i zapytała, czy dolać mi szampana, albo czy w ogóle wymienić mi kieliszek na nowy, bo tak się zastanawia, czy przypadkiem mam jeszcze w środku bąbelki. Jezu, ja chcę tu latać cały czas. Czas na lekką drzemeczkę. Jeszcze mam chwilę do Polski. Rozłożyłam sobie fotel. Zabrałam ze sobą takie grube skarpety Luki, bo stwierdziłam, że jak zdejmę kapcie, to będzie mi trochę zimno w gołe stopy. No i też jak wyląduję, a wiecie, jednak trochę zimno jest w Polsce, to na ten czas, aż przejdę do samochodu, to wolę mieć właśnie stopy w skarpetach ciepłych, także jestem zabezpieczona. Włączyłam sobie wcześniej Harry'ego Pottera i Zakon Feniksa i nie wiem dlaczego, ale ja 100 razy bardziej wolę te pierwsze części. Może dlatego, że jako dziecko najwięcej te części oglądałam, ale jakieś one są takie dla mnie na maksa klimatyczne, a te wszystkie późniejsze już są straszne. Może nie jakoś bardzo straszne jak horror, no ale takie straszniejsze, więc przełączyłam sobie na trzecią część. Harry Potter mi się chyba nigdy nie znudzi. Uwielbiam, naprawdę uwielbiam. Mam nadzieję, że Charlie też zaszczepię tą miłość do Harry'ego Pottera. Jak nie, to trudno. Na ten moment w ogóle ją to nie kręci. Kiedyś tam obejrzała pierwszą część, no bo to późniejsze już są, uważam, że dla starszych dzieci, ale może jeszcze jest za mała na to.
Last night I cried, I thought I'd die without you. Those tears are gone, no, I don't even care about you. I'm happy again.
Jak ja pójdę na to spotkanie, które mam umówione? <laughs> Pani mi cały czas dolewa tego szampana, a ja nie trzeba, nie trzeba. Pani przyniosła mi chipsy, zapytałam, jakie są i przyniosła mi do porównania dwa smaki, solone i cebulkę ze szczypiorkiem. Mega podoba mi się to, że nie są to Pringlesy, tylko takie zwykłe, zwykłe chipsy. Przepyszne. Jeżeli chodzi o szampana, to niestety jest to jeden z moich ulubionych, także muszę się pilnować, <laughs> żebym jakoś wysiadła z tego samolotu, ale fajnie, że nie jest to Prosecco, a nie jakiś tam podrabiany szampan. No ale akurat tego się spodziewałam po Emiratach, że raczej będzie tutaj prawdziwy szampan. Cheers!
It's a blessing if I think of you. Ain't a thing that I've been missing. I'm here on my own, just Singing this song. Now that you're gone, I'm happy alone.
Oglądałam sobie film i jakoś tak mi się oczy zamykały, zamykały i zasnęłam. Spałam ponad godzinę, ale pani przyszła i mnie obudziła. Zapytała, co chcę do jedzenia, bo zaraz będzie lunch, więc wybrałam na przystawkę kaczkę, a później kurczaka. I tak jak patrzę, przechodzę alejkami i widzę, jak niektórzy mają drinki, to wyglądają one ciekawie. I spróbowałabym dla samego rozeznania się, jak to tutaj wygląda. Chciałabym, wiecie, tak eksplorować wszystko, żeby móc później powiedzieć, że tak, piłam w Emiratach fajnego drinka i smakował mi albo nie smakował, <laughs> więc chyba spróbuję. Dostałam przystawkę i mam tutaj kaczkę. Nie wiem na czym, na jakiejś sałatce, tak to wygląda. Te bułeczki są tak obłędne, takie cieplutkie, ale zupełnie inne od tych, które zazwyczaj dostaje się w ekonomii. Bardzo, bardzo dobre, z samym masełkiem, wystarczy zjeść, chociaż widzę, że tutaj mam oliwę z balsamico.
Hello, how are you? Good. Are you enjoying everything so far?
Yes.
Great. I have a selection of bread for you for lunch. There is some sourdough loaf, I have focaccia, and there's garlic bread as well.
Which one is good?
You already have sourdough, so I would choose either of these. This one comes with herbs, olives, and tomato, or if you like garlic bread.
So maybe yeah, this one. Yes, this
Yeah, welcome. And something else.
I am strolling along, just minding my business, humming a song. I'm happy by myself.
Przyszło moje drugie danie, zamówiłam kurczaka z warzywami, ale tak się najadłam przystawką, była bardzo dobra. Kaczka z pomarańczą na zimno, ale naprawdę tak mnie zaspokoiła, że nie wiem, czy podołam temu kurczakowi. Bardzo delikatny drink. Czy bardzo? O, jednak nie. <laughs> Ale czuję bardzo mocno grejpfruta, nie czuję alkoholu, więc to dobrze, bo czasami jak się zamówi drinka, to bardziej czuć alkohol niż resztę, a tutaj czuć grejpfrut. Głównie grejpfrut. Nie wiem, co jeszcze jest w środku. Szłam po prostu w ciemno w tego drinka. Nie sprawdziłam, co tam dokładnie w środku jest, ale jest bardzo dobry. Głównie tutaj czuję grejpfruta. Ale jakby było mi mało, to pani przed chwileczką przyniosła mi świeżego szampana. Jak stąd wyjdę? Nie wiem. <laughs> Muszę dużo zjeść, to wtedy będzie okej. Czy wy widzicie tą armię przede mną? Pani przed chwileczką przyszła i powiedziała, że ma dla mnie drinka, który świetnie wygląda na filmach. <laughs> Więc nawet nie muszę go pić, ale warto go pokazać. Jest to espresso martini. Skoro już tak eksploruję i tutaj próbuję Cosmopolitanu, to może będę miała ochotę też spróbować tego drinka. To jest espresso martini. Ja bardzo dobrze znam tego drinka, bo jak byliśmy w Miami, to moja Żanetka cały czas tego drinka piła. Ja nie do końca jestem za nim, ale spróbuję.
O, bardzo dobry jest. <laughs> Widać po mnie? To jest taka siekiera, to jest kawa z alkoholem, nie? Ale tak jak lubię ice latte i jest dla mnie mega fajne z rana i jestem w stanie je ogarnąć, tak drink z kawą to nie jest moja bajka, no ale dobrze, ciekawie spróbować. Tak, to zdecydowanie nie jest mój drink. Ale bardzo miło z pani strony. Na lotnisku będzie czekać moja mama, więc zobaczymy, czy się zorientuje, że spożywałam coś podczas lotu. Czy będzie widać, czy nie. A co jest fajne, przed chwileczką szłam do toalety i widziałam, jak panie same szejkują te drinki. Miały dużo shakerów i widzę, że sporo osób tutaj zamawia te drinki. Także jest to drink wykonany przez panią stewardesę. Przyszedł deser, miałam trzy pozycje do wyboru. Z tego co pamiętam, to chyba był sernik, ciastko czekoladowe i ciastko z maczą. Więc jak usłyszałam ciastko z maczą, no to wyobraźcie sobie, od razu oczywiście poprosiłam o ciastko z maczą. Ale dobre. Boże, jakie to jest dobre. W środku chyba jest jeszcze limonka. Coś bardzo takiego orzeźwiającego. Uwaga, uwaga, bo to jest hit. Angelisia ma pamiątkowe zdjęcie z podróży. <laughs> Pani robiła Instaxem na koniec zdjęcia, bo już zaraz lądujemy. O Boże. Angelisia w biznesie, proszę bardzo. <laughs> Dotarłam do samochodu, jest tak potwornie zimno, jeszcze nie miałam kurtki, więc przebiegłam szybko w takim cienkim sweterku. Ostatnio jak wylatywaliśmy, to poprosiłam Lukę, żeby odprowadził nas na lotnisko. Zabrał kurtki, wrócił się tutaj do samochodu i polecieliśmy bez kurtek, żeby po prostu tego nie dźwigać. <laughs> Więc teraz miałam mocne zderzenie z pogodą. Czekam na mamę, bo już gdzieś tutaj jest. Mamy samochód na parkingu. Ja jestem ciekawa, ile nam wyjdzie za właśnie parking, za te wszystkie dni. Specjalnie zrobiłam tak, że wzięłam kluczyki do samochodu, żeby moja mama tutaj przyjechała Uberem. Pojechała ze mną samochodem, odstawiła do garażu i żebyśmy po prostu mieli z głowy ten samochód i ten parking, bo no jednak trochę dni tutaj byliśmy. A kiedyś, pamiętam, kiedyś lecieliśmy, nie wiem, na tydzień i zapłaciliśmy 500 zł za parking. Więc ciekawa jestem, ile teraz wyjdzie, czy się jakoś to inaczej nalicza, jak się jest dłuższy czas. Akurat ten parking na samej górze vis-a-vis wejścia do lotniska jest droższy niż ten na samym dole, ale jest szybszy. Ja jestem, mamo, w samochodzie. Tutaj weszłaś na ten parking?
Ja jestem na przylotach, tylko jestem na tej końcówce, tylko muszę przejść do tego hotelu, ale sobie przejdę, wiesz.
Uhuhu.
Bałam się tego momentu w samolocie, gdy będę musiała wstać na koniec lotu i wyjść. <laughs> Bo się zastanawiałam, jak się będę czuła po tych szampanach i po tych drineczkach, ale jest okej. Jakby w ogóle się nie czuję źle. Jest naprawdę dobrze. Myślałam, że będę miała jakieś zachwiania, a tu nic. Samopoczucie też dobre. Nastrój rewelacyjny. <laughs> Ale na wszelki wypadek i tak piję wodę, bo boję się, że dostanę kaca w ciągu dnia. Hello! <laughs>
Hello. Udało się. Gdzie jest? O, tutaj stoisz.
Tutaj stoję. I czy to nie jest na wprost lotniska? Nie mogłam się z mamą zgadać w ogóle, gdzie ma parking.
Andziu, problem był z piętrem. Ja mówiłam, że jestem na przylotach, a ty mówiłaś, że...
Ja, że pod głównym wejściem.
A gdzie, jakie to jest główne?
Gdzie jest główne wejście? No tutaj.
Nie, no na dole jest, na odlotach.
<laughs> Przyjechałyśmy właśnie z mamą do hotelu Hilton i czekam na jedno z pierwszych spotkań. Ja sobie tak wszystko idealnie rozpisałam, co, kiedy, o której godzinie. Dosłownie mam cały scenariusz dnia, więc teraz mam jedno spotkanie, potem mam drugie spotkanie, a później jadę na włosy, bo też znalazłam na to czas. Już mam dosyć duży odrost, a jak wiecie, ja robię taśmy, więc muszę je sobie przyczepić. Także na 15:30 mam umówione włosy. No i jak zdążę, to jeszcze po włosach będę musiała jeszcze jedną rzecz odhaczyć.
This is the life, just me, myself, and I. I'm watching the clouds up in the sky, all the
Szybka teleportacja ze spotkań na włosy. Mam tutaj delikatnie robione takie refleksy, rozjaśnianie. Zaraz będę miała doczepione swoje taśmy, bo moja długość jest taka, ale są całkiem gęste, muszę przyznać. Odżyły mi. No, robię włosy. Jadę dalej. Kolor już zrobiony, czekam tylko teraz na włosy, bo dziewczyny kończą tam suszyć, więc zaraz będziemy przyczepiać. Tak się moje włosy prezentują. Naprawdę są w niezłej kondycji. Czekam, jestem właśnie na infolinii, bo miałam umówionego lekarza, ale w końcu przełożyłam na... Halo? Dzień dobry? No, dalej jednak jestem <laughs> na infolinii. Jednak przełożyłam na późniejszą godzinę, bo bym się nie wyrobiła, ale to przez stronę internetową, a żeby odwołać wcześniejszą wizytę, to muszę zadzwonić, więc no nie mogę się na razie dodzwonić, ale czekam na infolinię. Dzień dobry, ja mam umówioną wizytę na 19:30, tylko chciałabym ją odwołać, bo niestety nie zdążę dojechać, natomiast zrobiłam wizytę na 20:45 bodajże.
Widzę panią.
Tak? To tą pierwszą godzinę chciałabym odwołać, a na tą późniejszą przyjadę.
Dobrze. Tak. Mhm.
Dobrze?
Dobrze, dobrze, serdecznie zapraszamy.
Dziękuję ślicznie, do widzenia.
Dziękuję, do widzenia.
Czuję się jak taka Polka na wygnaniu. Przyjechałam z zagranicy zrobić włosy, lekarz, paznokcie.
I wracam. Głównie przyjechałam naprawdę załatwić tutaj sprawy biznesowe, no bo dużo fajnych rzeczy będzie się działo niebawem. No a te włosy, paznokcie, to wszystko przy okazji. Więc nie mogę powiedzieć, że wiecie, na marne jakby tutaj przyleciałam, bo w ciągu tych 3 dni, 2, bo trzeci to już będę przeznaczała na podróż, no to jednak naprawdę bardzo dużo ogarnę.
I'm telling you why I'm living the life just me, myself, and I.